Cześć, tu Ilona i Rafał. Jak widzicie, mamy przy sobie plecaki, co oznacza następną podróż. Siedzimy sobie na lotnisku w Krakowie. A dlaczego w Krakowie?
Proszę o uwagę, odlot samolotu do Wiednia, pasażerowie Krzętek Tomasz, Karabuła Radosław, Krzętek Tomasz, Karabuła Radosław są proszeni o pilne zgłoszenie się w wyjściu numer sześć.
<laughs> Teraz nas trochę zagłuszy. Nie wiem, czy będzie coś słychać, poczekamy chwilę. No.
Jest to ostatnie wezwanie dla pasażerów.
To jeszcze nie my. A dlaczego w Krakowie? Bo właśnie z Krakowa Wizzair ma trasę do Abu Dhabi. Nie jest to nasza ostateczna destynacja. Co będzie dalej, to pokażemy i powiemy później.
Dokładnie. Ja sobie piję, popiłam już espresso, a jeszcze chciałam powiedzieć, że specjalnie do różowego samolotu kupiłam sobie mały różowy plecak. I pierwszy raz lecimy tak daleko z tak małym plecakiem.
Bo, bo Wizzair to podobno różowa landrynka, nie?
<laughs> Dokładnie.
Przynajmniej tak mówią. <laughs> Będziemy w barwach.
Dokładnie.
Zaczynamy lądowanie w Abu Dhabi. Wylądowaliśmy w Abu Dhabi, przeszliśmy już wszystkie kontrole. Odbyło się to bezproblemowo, pieczątka do paszportu i możemy wyjść. Idziemy teraz tutaj takim przejściem podziemnym chyba, bo nasz hotel jest połączony tutaj z lotniskiem e, taką kładką, przynajmniej tak było opisane. A dlaczego hotel? Bo mamy aż dwadzieścia godzin tutaj postoju, czyli cała noc spędzona na lotnisku. A my już dzisiaj e, właściwie jednej nocy nie mieliśmy, bo...
Musieliśmy dojechać do Krakowa, a do Krakowa mamy daleko.
Czyli pięć godzin w pięć godzin w samochodzie, potem trzy godziny jeszcze czekaliśmy na lotnisku.
Na lotnisku, tak. sześć godzin lotu, sześć, sześć z czymś.
Lot, lot w miarę okej. No i teraz co? Albo musielibyśmy jechać gdzieś na miasto, szukać jakiegoś hotelu, ale znalazłem ten przylotniskowy. Co prawda cena jest wysoka, ale jeszcze jeden tip. Bukowaliśmy go na hotelsie, a tam mieliśmy jeden nocleg do wykorzystania w gratisie, bo tam jest za dziesięć noclegów dają jeden darmowy. Uśredniona cena z dziesięciu. Także korzystamy.
Dokładnie, a ja jeszcze dopowiem, że nie chce nam się nocować na lotnisku, bo chyba już jesteśmy <laughs> za starzy.
Jeszcze gdyby nie ta podróż z naszego miejsca zamieszkania do Krakowa, która pięć godzin to jednak długo bez spania, to może byśmy jeszcze się skusili, ale teraz to nie. Idziemy do hotelu, później go wam pokażemy.
Tak chciałam powiedzieć, że jakieś piętnaście minut już krążymy po tym lotnisku, a jeszcze nie dotarliśmy do hotelu, ale chyba już coraz bliżej, bo znaczki są coraz większe.
A tu jest wyjście na zewnątrz, aby sobie luknę, czy jest ciepło, bo tutaj wszędzie klimatyzacja działa.
Nie wychodź za daleko, bo jak się drzwi nie otworzą, to nie wejdziesz.
Jest już ciemno, palmy są i wydaje się, że jest ciepło. Znaleźliśmy recepcję, zrobiliśmy szybki check-in. Numer sto pięć. Wchodzę do pokoju. Na wejściu cały zestaw kawowo-herbaciany. Łóżko, stolik, okno. Wszystko, czego potrzeba na jedną noc. Wyszedłem teraz trochę na zewnątrz, pokazać wam, jak wygląda tutaj lotnisko. Fajnie podświetlone. Jest naprawdę gorąco. Takie parne powietrze. Na pewno lekko trzydzieści stopni i mocno wilgotne. Niedziela rano i tutaj w cenie pokoju mamy śniadanie. Ilona już testuje jakieś e, indyjskie danie.
Nie wiem, co to jest, ale bardzo ostre, smakuje tak zupowo.
Aha.
Taka zupka, ale pyszne.
A na talerzu, na talerzu mamy mieszankę europejską z trochę z Azją.
I ja tradycyjnie.
Mocno? Ostre?
Tak chyba nie do ciebie.
Aha. W hotelu na dachu, jak się wjedzie na któreś tam piętro, jest też basen. Ilona, wskakujesz? <laughs> Tym razem nie skorzystamy, bo za godzinę musimy zrobić check-out i będziemy szli na nasz samolot. Jest ósma trzydzieści, słońce już dawno wstało, ale tutaj nad e, krajobrazem wszędzie wisi taka piaszczysta mgła i to czuć nawet jak się oddycha. Jesteśmy najedzeni, wyspani, zrobiliśmy check-out z hotelu. Jesteśmy tutaj już w terminalu pierwszym. Idziemy na check-in do naszego następnego lotu. Jeszcze teraz, zanim zrobimy check-in, idziemy do restauracji, kupimy coś do zjedzenia, no bo w Wizzairze raczej średnio będzie z jedzeniem. I myślę, że te następne sześć godzin do naszego miejsca docelowego jakoś dotrwamy.
Przeszliśmy już wszystkie kontrole, wszystkie bramki, wszystko przeszło, przeszło bezproblemowo. I teraz rozejrzymy się tutaj po tym ładnym lotnisku.
Na lotnisku jest też apteka. Ilona z niej skorzystała.
Tak, bo ja bardzo lubię korzystać z aptek. <laughs> Chciałam powiedzieć, że no mam taki problem, że po klimatyzacji często łapie mnie gardło i właśnie dzisiaj jest ten dzień. Kupiłam sobie coś takiego. Nie wiem, co to jest. Będę testować, jak mi przejdzie, to <laughs> będę reklamować ten produkt.
Nas- następna apteka będzie w naszym miejscu docelowym.
<laughs> Dokładnie.
Próbujesz od razu?
Próbuję od razu.
Będziemy zachwalać jak cukierki.
Wygląda dokładnie. Taki fajny cukiereczek. Smaku dobre, miętowo-ananasowe. A czy podziała? Zobaczymy jutro.
Testu medykamentów jeszcze nie robiliśmy, no to właśnie pierwszy za nami. Stwierdziliśmy, że jeszcze coś sobie zjemy. I pani nam właśnie tutaj nakłada chicken biryani. Tutaj są ceny. I jeszcze trochę więcej tu. Jak zwykle Ilona, nasz główny tutaj tester, będzie sprawdzać chicken biryani na lotnisku w Abu Dhabi.
Chyba nas ciągnie do Indii, ale <laughs> mało ostre. Ja jednak lubię takie prawdziwe indyjskie.
A, a to dla mnie będzie akurat idealne.
Tak, do ciebie będzie idealne. Ale
Zajrzymy jeszcze w miskę.
dokładnie. Chyba nas ciągnie jednak do Indii.
Następna podróż.
Jag tror det där var en eh, mobilkamera. Jag tänkte ej bli körd. Jag måste filma hans telefon. De sova inte faller. Så att säga. Va?
Nie wiem, jak to się stało, ale samolot jest pełniutki. A my mamy trzy miejsca razem, czyli siedzimy w dwójkę na trzech miejscach. Ilona ma nowe nogi wyciągnięte. Jesteśmy już na miejscu, czyli oficjalnie możemy powitać Was z Malediw. Wylądowaliśmy na wyspie Hulhumale, bo na tej wyspie znajduje się lotnisko. Przeszliśmy już wszystkie odprawy, kupiliśmy kartę SIM A karta SIM kosztuje siedemnaście gigabajtów, trzydzieści pięć dolarów. Kupiliśmy też bilety na prom, bo z tej wyspy trzeba się dostać do Male, czyli głównej wyspy. I tam mamy na tą jedną noc hotel. Czeka nas jeszcze dwa i pół kilometra z buta, ale to wam opowiemy już po drugiej stronie tej zatoki. To jest nasz prom, Ilona już wsiada. Trzeba uważać na wejściu. Wsiadaj. To siedzimy. Nie wiem, czy to widać, ale ten prom strasznie się tutaj buja. Dobrze, że dzisiaj mamy krótką trasę. Krótka trasa i właśnie już wysiadamy. Przepłynęliśmy już na drugą stronę. I teraz, no co, no można wziąć taksówkę oczywiście, ale po co? Bo jest bardzo ciepło, przyjemnie. Te dwa i pół kilometra, które nas czeka, myślę, że będzie całkiem spoko. Przy okazji też e, może uda nam się znaleźć jeszcze coś do jedzenia, bo w sumie to jesteśmy głodni, a do rana daleko. Zobaczymy. Idziemy kawałek tą ulicą i tak trochę przypominają nam się Indie. A ruch o tej godzinie cały czas duży. Motorków pełno. Ja bardzo chętnie szedłbym chodnikiem, ale nie da się tam dojść, bo tu jest skuterek przy skuterku, nawet nie ma jak przejść. Jest czwarta trzydzieści. O północy położyliśmy się spać. I słyszycie to w tle?
Nie dadzą pospać. Wczoraj zapomniałem wam nagrać tutaj nasz hotel. Jesteśmy teraz w pokoju, jest wcześnie rano. Zamówiliśmy sobie śniadanie. Właśnie przyjechało. Wyjdę teraz tutaj na taki balkonik i pokażę wam, co nas obudziło tutaj rano. Proszę bardzo. Pod samym nosem mamy meczet. Pogoda dzisiaj jest taka sobie. Mam nadzieję, że te chmury się przegonią. Bo może też wzburzone. Może ocean.
Wyszliśmy już z hotelu. Idziemy teraz na prom. Całą historię to powiemy później, bo trochę nam się namieszało. E, ale słabo, bo pada. Jest gorąco jak nie wiem co, ale no pada, mocno pada.
Ja mam nadzieję, że nie będzie jakiegoś sztormu albo nie będzie bujać, bo nam mogą wtedy odwołać ten prom i będziemy mieli problem.
No.
Kupiliśmy właśnie bilety. Jestem bardzo zadowolony, bo prom jednak popłynie. O dziewiątej godzinie mamy wypłynięcie, mamy jeszcze godzinę dziesięć, więc idziemy naprzeciwko na kawę. Czekamy już na nasz prom, przypłynie o dziewiątej, a najlepszy numer jest taki, że w, dokładnie w to samo miejsce przypłynęliśmy wczoraj wieczorem z lotniska. Później szliśmy dwa kilometry przez całe miasto do hotelu, bo z drugiej strony wyspy jest jeszcze jeden terminal promowy. I byłem święcie przekonany, w internecie też tak wydawało mi się, że pisze, że popłyniemy z tamtego terminala, czyli rano wstajemy, e, jemy śniadanie, idziemy dwieście metrów na terminal i płyniemy. A tam wieczorem dowiedzieliśmy się, że to nie ten terminal i musimy się wrócić tutaj z powrotem, także <clears throat> trochę zamieszanie było. E, patrzę w bok, bo akurat płynie jakiś prom. Chyba jeszcze nie nasz. E, zamieszanie było, trochę się baliśmy, że coś pójdzie nie tak, ale jesteśmy tutaj już na miejscu i wszystko idzie zgodnie z planem. Przypłynął już prom. Mieliśmy nadzieję, że będzie trochę większy, ale chyba się nie zanosi.
Ja jeszcze mam nadzieję, że to nie ten. <laughs> Trochę mały.
Ten biały prom to jednak nie nasz, popłyniemy sobie tym niebieskim. Wcale nie większy. <laughs>
Ale może kolor ładniejszy. Uważaj.
Czekaj, no, żebym nie wpadł. Bilety ktoś sprawdza? Nie wiadomo.
Nie, chyba.
Jednak bilety sprawdzają. Tutaj pan na wejściu. E, zajmij dobre miejsce przy oknie.
Z przodu, z tyłu?
E, nie wiem, zobaczymy, gdzie będzie bardziej bujać. Może być tu.
Okej. Będziemy na środku siedzieć, może będzie ok. Jeśli chodzi o transfery, to chyba mamy szczęście, bo na lokalnym promie też mamy business class. Można? Można. Nie trzeba płacić dużych pieniędzy. Bilet kosztował nas e, sto rupii. Chyba sto rupii, czyli jakieś trzydzieści złotych za dwie osoby. Fale zrobiły się coraz większe. Tutaj sternik co chwilę zwalnia, żeby nas nie rozbujało za bardzo. O, <laughs> teraz dowiemy się, czy Ilona odczuwa coś.
Ja chyba bardzo chyba muszę wstać. Ale mocno.
No, mocno buja.
No, jak, jak się leży, to żołądek do gardła podchodzi, także a, nie fajnie.
<laughs>
Mam nadzieję, że nie będę żygać.
Ale woreczki wiszą, także nie jest źle. Strasznie buja i tutaj chyba wiatr wciąga dym z silnika, bo strasznie śmierdzi. Chyba chcą nas zaczadzić. <laughs> Ale buja.
No, strasznie.
Właśnie otrzymaliśmy reklamówki, bo seria, seria się rozpoczęła już. <laughs> Ze dwie albo trzy osoby <laughs> haftują.
Chyba wyglądamy też słabo, bo...
A mo- może zzielenieliśmy trochę, bo nam też dali, ale na...
Ale powiem tak, nie wzięliśmy nic przed wypłynięciem, ale jak wstawałam, zaczęło tak bujać, to stwierdziłam, że, że łykniemy.
nie zaszkodzi.
Nie zaszkodzi, nie wiem, czy podziała, czy nie podziała, nie wiem, czy mamy chorobę morską, czy nie, ale po prostu czuję się dziwnie, tak jak... Tak jakoś dziwnie. I wzięliśmy, co my mamy?
E,
Aviomarin. Nie wiem, czy pomoże, czy nie.
e, na razie się trzymamy.
No, dokładnie.
<laughs> Ale bu- buja niesamowicie.
Jak będziemy haftować, to będziemy nagrywać.
<laughs> Ale jak we dwójkę, to będzie trudno.
E, na razie nic nam nie jest, trochę kryzysu było. Zostało jakieś godzinę do wyspy i niestety dostaliśmy informację, że prom zawraca, bo są za duże fale. I prawdopodobnie wracamy do punktu wyjścia, do Male.
Z powrotem, dokładnie, z powrotem do Male.
A byliśmy już <laughs> bardzo blisko naszej wyspy.
A na tej, dokładnie, a jeszcze chciałam powiedzieć, że na tej wyspie już mieli, mamy guest house zarezerwowany i zapłacony.
Tak jest, mamy tam e, trzy noclegi. No i teraz będziemy kombinować, co dalej. Tutaj załoga chyba też coś kombinuje, no ale z tego, co nam powiedzieli, no to zawracają.
Wracamy.
Że za duże fale są, no i tyle. Faktycznie połowa tutaj ludzi się rozchorowała. My się trzymamy, ale no...
Zobaczymy jak długo. Ale nie chciałabym wracać, no nie chciałabym, no wracamy już do tego Male.
No ale jest, jest problem, no bo będzie trzeba prawdopodobnie zarezerwować nocleg w Male kolejny, a tam nam ucieka no jeden dzień praktycznie.
No.
No ale no skoro załoga twierdzi, że za duże fale, no to co zrobić?
No ale są naprawdę duże.
No. Przepływamy koło resortu. No i widzimy go już dzisiaj drugi raz. Co faktycznie oznacza, że wracamy do Male. Wydaje mi się, że pogoda się poprawia, więc jest nadzieja, że może jednak jakoś dopłyniemy do naszego miejsca docelowego.
No i zawitaliśmy z powrotem w Male. <laughs> Nie ma tak sobie zrobić wycieczkę e, promem, czy tam łódką po oceanie, jak są największe fale, które zdarzają się podobno cztery razy w roku. Ale my mamy niesamowite szczęście i do e, biznes class, <laughs> jak i do największych fal. Ale e, już mamy speedboata załatwionego na godzinę szesnastą.
Że na z innego terminala będziemy to jeszcze ogarniać. Mamy nadzieję, że dzisiaj dotrzemy tam, gdzie mamy dotrzeć.
Jak nie zanocujemy na lotnisku tym razem.
<laughs> Do jutra może. Miejmy nadzieję, że nie. Do speedbota mamy jakieś dwie trzy godzinki. Kupiliśmy coś do jedzenia i testujemy tutaj w parku.
Ryż jest ok. Spicy. No, tak dosyć mocno. A mięsko?
Aha, okej.
Kurczak bardzo dobry. Mm. Słodko-kwaśny.
Dobra, a ja wam jeszcze zrobię tu zbliżenie. To wygląda podobnie, ale jest coś innego. No i ryż, a widzę czerwone, pikantne papryczki, więc już się boję. Przed chwilą ktoś tutaj wyrzucił chyba jakieś ziarno, bo gołębi niezliczona ilość, ale się tam kotłują.